Siemanko, z tej strony ASAX, a to jest kolejny odcineczek z CaseHuga. Dzisiaj mamy 2000 dolków. No i dzisiaj, co by dzisiaj porobić? Może jakieś luźne batelki. Tak, na razie musimy odpocząć sobie od tych typowych skrzyneczek. Ale zanim przejdziemy, standardowo klikamy tutaj plusik, cyk, kodzik ASAX, wtedy macie plus 10% do doładowania. No i dwie skrzynki na start za pierwszym razem, jeśli użyjecie kodu ASAX na stronce, no to dostajecie dwie darmowe skrzynki bonusowe. Możecie wpłacić blikiem, kartą kredytową, bank transfer, gift card, krypto, SkinPay i Google Pay, Skrill i tak dalej. Tak. Szybki giveaway, 2 dolki wpłacacie, no i możecie wbić. Royal giveaway, 10 dolków lub więcej. No i wtedy do Royalka możecie sobie wbijać. Tak, darmowe skrzyneczki. Co 24 godziny możecie odebrać skrzyneczkę za pierwszy level. Jeśli mi załaduje stronę, dziękuję. Tak, za pierwszy level tutaj Wood Case. Możecie sobie otwierać co 24 godzinki. No i te bonusowe skrzyneczki, jak doładujecie albo użyjecie mojego kodu, dostaniecie te bonus case. Korzystajcie też z eventu Spooky Season. Jeszcze jest miesiąc i 9 dni, sporo czasu. Może coś fajnego wykręcicie. Tak, standardowo tutaj bonus cashback. To co wydamy razy 1% to jest postęp w tym cashbacku. Także co? Zanim przejdziemy na batelki, naprawię tylko jeden błąd. Dobra, już jestem. Cyk, wbijamy bitwy. O, tutaj wbijamy do Tita. Uuu, a to jest underdog. Aha, super. Super, że mi sypie. Może jemu coś. No, kałaszek. A to i tak. Może chociaż ten bot wygra. O, Print Stream. Dzień dobry. No i git, chociaż bot wygrał. Lepiej, żeby bot niż Tito. <laughs> Także co? Lecimy z kolejną bitewką. Co można tu sklecić? Nowe bestsellerki są. A weźmiemy T-Dragona, Print Streama, Tommy Tomato, Thrill Huntera i Trickstera. Standard na dwóch. Poczekamy chwileczkę.
Raz, dwa, trzy i nie ma nikogo. Let's go. Bot Jorgo. Bot Jorgo. Może wygramy z nim. Może. Może jest długie i szerokie. Dobra. P250 Mandy. Dobry drop. Jak na tej Dragona. No i Printstream niestety nie dało. Printstreamka, Tommy Tomato, Monster Mashup i Kill Confirmed. No i zaczynamy. O! A nie, jednak Tranquility jest tańsze. Hyper Beast? Nie. Jak zwykle. Tia. Ostatnimi czasy nie mam szczęścia do bitew, ale może jeszcze się odkujemy w tym odcineczku. Oby. Oby, oby, oby. Co by tutaj zarzucić? O, Tiger Knivesy Chinatown. Na trzech i Underdog. Dodałem boty. Bot nerd, bot troll. Dobrze. Git. Chinatown. Oby im sypnęło. Dobra. Myślałem, że przegrałem. Dobra, git, git, git. Pasuje. Dobra, cenowo zróbmy. I tak. Coś droższego. Cool Ridera, Tortugę, Porky, Frost. 500 dolków. Dobra. Trzech. I spróbujmy share. Bot isamu bot troll. I dajcie coś. Ja, no rzeczywiście dało. Tortuga. Ej. Dobrze. Porki. W miarę git. Frostgul. I syf. I ja pier. To ja podziękuję już temu trybowi. Za długo. Za długo. Dobra, muszę na dwóch. 1400 dolarów. Crystal Knivesy.
Ta skrzynka i flip. No, dwóch standard. Oho, nitro. Proszę, niech mi sypnie. Proszę, daj. Crystal Nice. Aha, no super, się zaczyna. Proszę, dajże. No. Witam w moim świecie. Flip knife. Mhm. Ja. Jasne. Ech. Nie podoba mi się to. Nie podoba. 3 Dream Knife'y, Underdog. I daj mi tego dzbana. Niech mu sypie teraz. Proszę bardzo, Underdog. No. To jest początek. Ja. Super. Sypniesz mu? No to jest jakiś żart. Naprawdę. Trochę dłuższe tą bitwę zmontujemy. I spróbujmy to tak. 575. 601. Just fine. O, starczy. Na dwóch. 15 skrzynek, let's go. Epic Warden. O! Dobrze dało. 25 dolków. Elite Build. AWP. 50%. O, Cobra Strike. Akwamarynka. Nieźle. Come on. Hellfire. No, tu dużo. Crazy Pizza. Blood in the Wood. Factory nie, no tak, w sumie. O, Hyper Beast. Nie. A to 2 dolki różnica. Thrill Hunter, Tranquility. No oczywiście. Kingdom. Dobrze, nie.
O, Mecha Industries. No nie, no to jest jakiś żart. Bricks. Zobaczymy. Mołotow. Good, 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 good. 189. Dobrze. Zajebiście wręcz. Good autotronika. Mamy to. C4. Dobra. Jest git. Mamy to. Mamy to, mamy, mamy, mamy. No i git. O. Let's go. 1000 dolarów, dobra. Zróbmy. Zróbmy ostatnią bitwę. Ostatnia bitewka. Dwa Witchcrafty i Nitro. Klasyczna. Daj bota. Bot i sam. Dobra, lecimy. Witchcraft. Proszę sypnij. Golden Koi. Dobra, może być. Proszę sypnij teraz. Printstream. Jest, jest, jest. Nitro. Proszę. Jest. Git. 3 dolary na plus. Dobra, może być. Dobra. Także co? To było tyle. Wbijajcie w giveawaye. Korzystajcie z codziennej skrzyneczki. I co? Korzystajcie też... A, zapomniałem o moim giveawayu. Mój giveaway na 155 dolarów, tak? Wystarczy wpłacić z moim kodzikiem ASAX 2,5 dolara. Także co? To było tyle. Wbijajcie, grajcie, wygrywajcie. Na razie.